Ale jak to Żydom powiedziałem, tak i teraz wam mówię. Dokąd ja idę, wy pójść nie możecie. Daję wam przykazanie nowe, abyście się wzajemnie miłowali tak, jak ja was umiłowałem. Żebyście i wy tak się miłowali wzajemnie. Po tym wszyscy poznają, żeście uczniami moimi, jeżeli będziecie się wzajemnie miłowali. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Moi drodzy, te czytania przewidziane na tę piątą niedzielę wielkanocną, kiedy tkwimy w tej radości ze zmartwychwstania Jezusa Chrystusa, to jednak słyszymy z dziejów apostolskich o tych czasach, kiedy Kościół się kształtował, kiedy Kościół powstawał i gdzie Jan Apostoł mówi o tych pierwszych wspólnotach, które powstawały. Mówi, że w świecie jest wiele różnych udręk, które są uciążliwe dla życia ludzkiego. Jest wiele różnych ucisków ze strony różnych ludzi, różnych systemów, gdzie jest wiele prześladowań. I jednak ukazuje, że to, co najbardziej przybliża prawdę o człowieku, to jest Bóg, a w zasadzie Boża miłość. Dlatego w Ewangelii Jezus Chrystus dzisiaj mówi o tym, co powinno wyróżniać chrześcijan w świecie, co jest najistotniejsze. Mianowicie mówi o miłości. To jest ten znak rozpoznawczy chrześcijan. Daję wam przykazanie nowe, abyście się wzajemnie miłowali, tak jak ja was umiłowałem. Abyście i wy tak się miłowali wzajemnie. I po tym właśnie wszyscy poznają, żeście uczniami moimi, jeżeli będziecie się wzajemnie miłowali. To jest ten znak rozpoznawczy.
My żyjemy w świecie tak bardzo podobnym do tego, który był w pierwotnym chrześcijaństwie. Też jest wiele ucisków, też jest wiele wynaturzeń w światopoglądzie na świat, gdzie domaga się wielu tego, aby sankcjonować takie prawa, które są sprzeczne z prawem naturalnym, a tym bardziej z prawem Bożym. Gdzie mówi się, chociażby rozważając ten problem związków partnerskich czy in vitro, o prawie do dziecka, a zapomina się o prawie dziecka. Zapomina się o jego godności, że dziecko ma prawo do życia przede wszystkim w rodzinie, która jest wspólnotą ojca, matki i potomstwa. To są rzeczy najistotniejsze, bo ukazujące godność człowieka. Jest wiele sytuacji, które we współczesnym świecie uderzają w te podstawowe, fundamentalne wartości, które my nazywamy wartościami chrześcijańskimi, wartościami ewangelicznymi, prawem Bożym, prawem naturalnym. I dzisiaj my w naszym zgromadzeniu, tak jak zawsze 28 dnia miesiąca, stawiamy sobie przed oczy osobę prymasa tysiąclecia. Tego człowieka, który był nieprzeciętny w swoim czasie i który może był opatrznościowym człowiekiem na te czasy, które przecież my pamiętamy. Pamiętam jak dziś w 81 roku XX wieku, 31 maja, w dzień pogrzebu, na jednym wieńcu przy trumnie prymasa tysiąclecia była taka szarfa, na której było napisane niekoronowanemu królowi Polski. I można powiedzieć, że to była kwintesencja tego, kim w historii naszego kraju był Stefan Kardynał Wyszyński. Według długiej polskiej tradycji, gdy w kraju panuje bezkrólewie, wówczas właśnie interreksem jest prymas.
Ale władza kardynała Wyszyńskiego różniła się jednak od tej, jaką mieli prymasi w pierwszej Rzeczypospolitej. Gdy w okresie przedłużającego się bezkrólewia podejmowali decyzje stricte polityczne. Władza Stefana kardynała Wyszyńskiego miała przede wszystkim charakter duchowy, ale była też daleko bardziej skuteczna, gdyż poddała się jej dobrowolnie duża, prawie cała część narodu nieuznającego władzę narzuconą przez Moskwę. Kardynał Wyszyński bardzo powoli wchodził w tę rolę, by być takim przywódcą narodu, takim interrexem. Początkowo, tuż po nominacji na prymasa, nawet się irytował, gdy nazywano go właśnie w ten sposób. Uważał to za prowokację, podkreślał, że jest tylko księdzem, biskupem, a w dodatku od dawna wrogiem monarchii. Takie słowa mówił sam prymas. Mimo tego od ingresu do katedr, tak w Gnieźnie, jak i w Warszawie w lutym 1949 roku było widać, że jako prymas Kościoła w kraju zniewolonym politycznie dobrze odczytuje swoją rolę. Ale nie zamierzał być przywódcą opozycji politycznej, która walczyła z państwem komunistycznym. Deklarował natomiast bronić praw Kościoła, bronić wolności religijnej oraz prawa narodu. Prymas swój spór z władzą komunistyczną ustawiał nie na płaszczyźnie politycznej, ale światopoglądowej. Nie sprzeciwiał się bowiem przebudowie struktury społecznej, wielkim reformom, których konieczność uznawał, ale przeciwny był programowi systematycznej ateizacji społecznej. Te miliony Polaków, które uczestniczyły wbrew zarządzeniom partii w uroczystościach religijnych, Przede wszystkim w 1966 roku pokazały skuteczność polityki prymasa. Kardynał Wyszyński, który postawił na związek między Kościołem a narodem i na katolicyzm ludowy jako najskuteczniejszą zaporę przed systemową ateizacją społeczeństwa, ocalił nie tylko wiarę, nie tylko Kościół w Polsce, ale ocalił przede wszystkim duszę Polaków. Ocalił to, co chcieli.